Pamiętam, w Czerwonym Borze wrzucili takiego chlora na recydywę. To takich normalnych chłopaków i wiadomo, widziałem, tam dbali o higienę i w ogóle, wiesz, więc totalnie nie pasował do nich. No, poszedł się zesrać na kąt, czyli do łazienki i słyszałem, no nie, no nie, ja nie wiem, jak on to tam robił, co on tam robił, ale gównem im całe ściany wymazał, wiesz.
Nie trafił.
Później się położył, to zaczął szczać w materac. I to później tak, wywalają te materace, dają na magazyn, one wietrzeją i z powrotem wracają na cele. Tam tego nikt nie pierze, to każdy ma w to wyjebane, więc
No chciałem się o tą higienę w ogóle zapytać, bo ty napisałeś, że tam, no napisaliście, że dają brudne w ogóle, no i koce i cały ten sprzęt jest brudny, jest dużo robactwa, a generalnie gdzieś jak się pokazuje cele, to jednak pokazuje się w zupełnie innym standardzie.
masakra.
To jest standard, że jest po prostu taki syf?
Tak, po prostu to jest, no tam jest masakra. No wiesz, wiadomo, są lepsze rzeczy i gorsze na magazynie depozytowym. I teraz pytanie, no wiesz, na ile jesteś obrotny, na ile sobie ogarniesz jakieś tam sprawy. Wiadomo, że takim żulom, no to ciężko jest cokolwiek załatwić, wiesz. Młodsi obrotniaki, no to sobie ogarną to, tamto. Inaczej się siedzi, jak śpisz pod kocem, który jest nowy, a pod jakimś zajazdem.